Ola!
Amigos.
<laughs> Witamy z ziemi polskiej. Wczoraj przyjechaliśmy z Austrii, dzisiaj jesteśmy w Świeradowie. I jedziemy sobie gravelami na punkt obowiązkowy, czyli
Naleśniczki.
w Chatce Górzystów. Żeby nie było nudno i za krótko, to w planach jest jeszcze zahaczenie, właściwie najpierw zahaczenie schroniska turystycznego Orle?
No chyba tak.
Jakoś tak to się nazywa. Znaczy na pewno Orle, nie wiem czy schronisko, czy stacja turystyczna. Coś takiego. Nie byliśmy tam jeszcze.
No właśnie, jakoś nigdy nie dojechaliśmy.
O dziwo. Sam początek tutaj, podjazd pod wyciąg, minięcie BMS Trek, pozdrawiamy. Zaklepanie kilku biznesowych spraw. <laughs>
Tak. Biznesiki.
Tak, biznesy, biznesiki, dokładnie.
O, kolejka.
I ruszamy na razie trasą Garmin Gravel Race.
Tak, stęskniliśmy się bardzo za tą trasą.
Tak. Jakiś czas temu była tutaj, kurczę, nie chcę skłamać, druga edycja? Czy podobny wyścig? Coś takiego było, tak.
Nie, druga edycja będzie w październiku.
W październiku. Ale no to w takim bądź razie UCI, czyli klasyfikowany do międzynarodowych jakichś tam zawodów.
No tak. No tak, to było.
Nie jestem specem, odsyłam do mtbxc.pl, tam pewnie się więcej dowiecie. Który wygrała, z tego co kojarzę, Maja Włoszczowska, jeżeli chodzi o kobiety.
Chyba już.
Chłopaków nie pamiętam, bo to nie jest ważne. Maja jechała na swoim nowym rondo. To teraz Dominika jedzie i wszystkie komy Mai zabierze. <laughs>
Tak, no jasne. <laughs> Tak. Tylko po to tu przyjechałam tak naprawdę.
Tak. <clears throat> No.
Za nami widzicie już opuszczane przez nas stację turystyczną Orle.
A tam piesek.
Myślałam, że tu ładniej.
No. Ja w ogóle miałem wrażenie, że to takie większe jest. A to taki mała stacja kolejowa. Gdzieś tam na wiosce. Aczkolwiek sama w sobie jest ładna.
No, budynek ładny, ale myślałam, że będzie podobnie jak na Chatce Górzystów, że takie ładne dużo.
A, taka duża łąka.
No,
No. No szkoda, no ale.
zabudowane to wszystko takie drzewa.
Tak, dużo tutaj jakichś, o, domki, drzewa. Jakieś tam takie,
Dobra, jadę do przodu.
taka wiata była. A teraz cofamy się do chatki górzystów, bo trzeba obiad zjeść.
Kolejny punkt odhaczony. Chatka Górzystów zaliczona. Możecie zacząć szukać wlepki naszej na chatce Górzystów.
Tak.
Naleśniory wpierdzielone, kolarstwo spożywcze zaspokojone. To teraz wracamy. Mamy dwa plany, zobaczymy, który wypali. Zobaczymy, którędy nam się zechce zjechać. Albo główną ze Stogu Izerskiego koło Czeszki i Słowaczki. Albo pojedziemy sobie w jednym miejscu w prawo, w prawo, w prawo.
A w sumie możemy też przyjechać tak jak przyjechaliśmy, czyli jest trzecia opcja.
Też możemy, faktycznie. Zapomniałem, no. Zobaczymy. Będziemy rzucać monetą.
<laughs> No.
<laughs> Jak wypadnie na boku, to wracamy główną.
Ale ja...
<laughs> No, a tak na marginesie naleśniki w dalszym ciągu są cudowne.
Inflacja tutaj nie dotarła.
Inflacja tutaj nie dotarła. Dobrze.
Ludzi tak w sumie.
Ludzi tak, no właśnie.
Nie jest to... Widać, że to nie jest weekend. O.
Aha. Nie będę tutaj więcej gadał, bo zaraz się zasapiemy.
Nie, bo ktoś z zakrętu może też wyjechać.
No właśnie, stwarzamy niebezpieczeństwo, a my nie lubimy bezsensownie stwarzać niebezpieczeństwa.
Witamy dnia kolejnego. Wczoraj wypadło nam z głowy nagrać zakończenie, zresztą
Nie pierwszy raz.
nie pierwszy raz i z drugiej strony co zakańczać?
Jak my tu ciągle w trasie.
Tak, więc dzisiaj jesteśmy w Teplickich Skałach i może na zakończenie chcesz coś powiedzieć?
Znaczy ja jestem trochę rozczarowana tym, jak wygląda Świeradów aktualnie. Bo nie wiem, czy mogę opowiedzieć, bo czy to jest temat na ten odcinek.
Może jak szybko opowiesz?
Jak szybko opowiem.
No.
Parę lat temu, jak przyjechaliśmy tu pierwszy raz do Świeradowa, to to była taka mała mieścina, spokojna, cicho, naprawdę bardzo mało turystów. Aktualnie, według mnie, to miasto jest zniszczone. Powstały bardzo dużo ogromnych apartamentowców, które mega popsuły klimat tej wioski, no wioski miasta. I to już nie jest to samo.
Tak.
Na szczęście same szlaki nadal są takie fajne, w miarę puste. Dlatego to jest plus, ale samo miasto to już nie. To już jest taka
Tak, robi się takie małe Zakopane, Szklarska Poręba, Karpacz.
typowa turystyka, stragany, straganiki, pełno ludzi.
Tak to u nas w Polsce wygląda. Austria jest zupełnie, jak dla mnie, przeciwnością tego, chociaż mogę się mylić. Dobrze. Ja nic więcej mówić nie będę. Na zakończenie zobaczcie sobie Teplickie Skały.